Merhaba, hoş geldiniz. Jestem Gaba i witam Was na moim kanale Turecki z Seticio w kolejnej lekcji języka tureckiego. W tym odcinku poruszę temat tego, jak powiedzieć, że się coś umie lub potrafi w języku tureckim. Niektórzy z Was już zwrócili na to uwagę, że w odcinkach o najpopularniejszych czasownikach, sto jeden najpopularniejszych czasowników i sto jeden najpopularniejszych czasowników, część druga, nie ma czasowników umieć i potrafić i to nie jest przypadek, ponieważ w języku tureckim umieć i potrafić to nie są osobne czasowniki. To są w zasadzie takie, no można powiedzieć, że sufiksy, ale też nie do końca i o tym Wam zaraz opowiem szerzej. Ale zacznijmy oczywiście jak zwykle od tego, że podstawową formą czasownika, o której będziemy mówić przez cały ten odcinek, taki jakby turecki bezokolicznik, to jest rdzeń czasownika i sufiks mak-mek. Jak wiemy, zazwyczaj potrzebny nam jest właśnie ten rdzeń i nie inaczej jest w tym przypadku, potrzebny nam będzie rdzeń. Zaczniemy od tego, jak stworzyć formę twierdzącą czasowników umieć czy też potrafić. Potrzebny nam będzie właśnie rzeczony rdzeń czasownika, spójka dwupostaciowa A E, która czasem przyjmuje formę ja, je, o tym za chwilę, oraz czasownik bilmek, który tutaj łączy się jakby był sufiksem, nie jest osobnym czasownikiem, ale tworzy tak jakby sufiks. I tak, do rdzenia czasownika, jeżeli kończy się on na samogłoskę, to dodajemy spójkę ja, je, czyli rozdzielamy samogłoskę rdzenia czasownika i tą samogłoskę tej spójki spółgłoską j. Natomiast jeżeli rdzeń czasownika kończy się na spółgłoskę, to wtedy dodajemy dwupostaciowe A E, tylko bez tego j. I potem dodajemy bilmek, które piszemy łącznie. Nie jest to osobny czasownik w tym przypadku. I tak, z czasownika yapmak robić, tworzymy formę yapabilmek, móc, potrafić robić. Z czasownika okumak czytać, uczyć się, ale powiedzmy, że tutaj użyjemy tego najpopularniejszego znaczenia czytać. Okuyabilmek, móc czytać, potrafić czytać. Duymak, słyszeć, duyabilmek, móc słyszeć, potrafić słyszeć. Oczywiście w zależności od tego móc czy potrafić użyjemy w zależności od kontekstu. Jak stworzymy zaprzeczenie?
Zaprzeczenie ma trochę inną formę. Potrzebujemy również rdzeń czasownika, spójkę działającą dokładnie na tej samej zasadzie, czyli po samogłoskach ja, je, po spółgłoskach a, e. I potrzebujemy zaprzeczenia dwupostaciowego mame, które już znacie z czasu teraźniejszego, przeszłego, przyszłego. Jest to to samo zaprzeczenie, którego używamy do zaprzeczania po prostu czasowników. I potem oczywiście może się pojawić sufiks bezokolicznika mak, mek, żeby stworzyć po prostu zaprzeczony bezokolicznik. Tak jak wspomniałam, jeżeli rdzeń czasownika kończy się na samogłoskę, to dodajemy spójkę ja, je. Jeżeli kończy się na spółgłoskę, dodajemy spójkę a, e, a potem dodajemy dwupostaciowy sufiks ma, me, czyli zaprzeczenie czasownika i dopiero potem sufiks bezokolicznika, nazwijmy to mak, mek. I tak, jeżeli mamy zaprzeczony czasownik yapmamak, tak jak normalnie zaprzeczamy bezokolicznik, jeżeli chcemy zaprzeczyć czasownik, to dodajemy w środku ten sufiks ma, nie robić, yapmamak, nie robić, to nie móc, nie potrafić zrobić, to będzie yapamamak. Okumamak, nie czytać, okuyamamak, nie móc czytać, nie potrafić czytać. Duymamak, nie słyszeć, duyamamak, nie móc, nie potrafić słyszeć. Tutaj przypominam również o wyjątkach, ponieważ jeżeli dodajemy sufiks zaczynający się od samogłoski, to cztery znane nam już, na przykład z czasu teraźniejszego czasowniki git, gitmek, pójść, pojechać, etmek, taki czasownik posiłkowy, który na polski dałoby się przetłumaczyć jako ować, tatmak, smakować, próbować czegoś w smaku i rzadko używany gütmek, wypasać. Pod wpływem spójki dwupostaciowej A E udźwięczniają się do D, czyli gide, ede, tada i güde i potem odpowiednie sufiksy. Tutaj jeszcze wspomnę o czasownikach yemek i demek, w których następuje zwężenie tej samogłoski e do i. W związku z tym powstaje forma je, a nie jeje, i die, a nie deje. Dlatego te dwa czasowniki są takie bardzo wyjątkowe. Przykładowo, Ben bunu yapabiliyorum. Umiem to zrobić. Czy robić, wiadomo, nie mamy aspektu w języku tureckim, więc to może być zarówno robić, jak i zrobić. Sen bunu yapabildin. Udało Ci się to zrobić, potrafiłeś, umiałeś to zrobić. Siz bunu yapabilecek misiniz? Czy będzie Pan potrafił to zrobić? Czy będzie Pan umiał to zrobić?
Evet, biz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Biz iki dakika müsait bir yerde durabilir miyiz?
Birkaç soru sorabilir miyiz?
Alo? Seni duyamıyorum. Halo, nie słyszę Cię. Oda çok gürültülüydü. Hiçbir şey duyamadım. W pokoju było bardzo głośno. Nic nie słyszałam. Kimse seni duyamaz. Nikt cię nie usłyszy, jak z horroru jakiegoś ktoś gdzieś został porwany i zamknięty. Kimse seni duyamaz. Nikt cię nie usłyszy. I tutaj chciałam zwrócić uwagę, że te formy na nie móc, nie potrafić używane są znacznie częściej niż w języku polskim, bo po polsku, jeżeli rozmawiamy z kimś przez telefon i nie słyszymy tej osoby, to najczęściej powiemy właśnie nie słyszę cię, a nie nie potrafię, nie umiem cię usłyszeć. A w języku tureckim najczęściej powiemy duyamıyorum niż duymuyorum. Duyamıyorum seni, jakby nie mogę cię usłyszeć, nie potrafię cię usłyszeć. Ale tego w ten sposób na język polski nie przetłumaczymy, bo my w języku polskim tej formy umieć, potrafić tak często nie używamy. A w języku tureckim jest ona dużo częściej używana niż w języku polskim. Myślę, że tutaj można by to porównać z językiem angielskim, bo po angielsku też powiedzielibyśmy I can't hear you bardziej niż I don't hear you.
Alo. E, maalesef üzgünüm, bir şey söyleyemiyorum bu konuda. İyi günler.
Konuştum. Sen konuşabildin mi?
Yok, aradım ama ulaşamadım.
I w tym odcinku nie pominiemy oczywiście czasownika olmak, czyli być, zostać, stać się, od którego również możemy stworzyć formę na umieć, potrafić, ale która najczęściej będzie miała znaczenie móc, czyli olabilmek, móc, być, zostać, stać się kimś, albo olamamak, nie móc, być, zostać, stać się kimś. Oczywiście czasownika olmak używamy zazwyczaj z rzeczownikiem bądź przymiotnikiem. Być jakimś, być kimś, czy zostać, stać się kimś. Hasta olabilirsin, doktora git. Możesz być chory, idź do lekarza. Bu gerçek olamaz. To nie może być prawda.
Takich form w aoryście móc potrafić z czasownikiem olmak używa się często jako takich gotowych zwrotów. Zresztą te zwroty, o tych zwrotach ja Wam również opowiadałam o tym z czasownikiem olmak w aoryście. Opowiadałam Wam w lekcji o aoryście i tam używaliśmy form olur albo olmaz. I tak samo z może, z móc też można taką, takiej formy użyć i też się jej bardzo często używa. Ona jest taka mniej kategoryczna, powiedziałabym, jest taka bardziej być może. Olabilir, jako takie przyzwolenie, taka zgoda. Olabilir, może być, niech będzie. Albo olamaz, niemożliwe, nie może być, absolutnie. Tych form olabilmek albo olamamak, czyli móc być, zostać, stać się kimś lub nie móc być, zostać, stać się kimś albo czymś, używa się również z czasownikami odmienionymi już w jakimś czasie. To są takie specyficzne formy, ale w tureckim są często używane i możecie się na nie natknąć, dlatego chciałam o nich wspomnieć właśnie z tymi czasownikami olmak, olabilmek, olamamak. Przykładowo, sen bunu yapmış olamazsın. Niemożliwe, że to ty zrobiłeś. Tutaj mamy to olamazsın, ty, w drugiej osobie liczby pojedynczej, z czasownikiem odmienionym w czasie przeszłym nieświadka. Jeszcze o tym czasie nie mówiliśmy, ale będzie już wkrótce o nim lekcja. Yapmış. I to wyraża takie nasze przypuszczenie, że coś jest niemożliwe, że ktoś coś zrobił. Czyli to niemożliwe, nie wierzę w to, że ty to zrobiłeś. Yapmış, czyli zrobi, zrobione coś zostało przez ciebie. To nie może być tak, że to ty to zrobiłeś. To jest oczywiście dosłownie trudne do przetłumaczenia, ale najczęściej można by to właśnie przetłumaczyć w takie, no niemożliwe, że to ty zrobiłeś. Bo jeżeli byśmy powiedzieli sen bunu yapamazsın, to będziemy mieć zupełnie inne znaczenie, bo to będzie ty nie możesz tego zrobić, ty nie potrafisz tego zrobić w czasie teraźniejszym bądź przyszłym, bo takie znaczenie ma aoryst, więc tutaj zupełnie co innego byśmy powiedzieli, gdybyśmy użyli po prostu czasownika yapmak w tej formie móc potrafić. Onun akrabası Ankara'da yaşıyor olabilir mi? Czy to możliwe, że jej krewny żyje w Ankarze? I tutaj też wyrażamy takie przypuszczenie, czy to możliwe, czy, czy może tak być, że on mieszka, żyje, yaşamak, yaşıyor, żyje w Ankarze.
Bo gdybyśmy powiedzieli onun akrabası Ankara'da yaşayabilir mi, to też miałoby takie znaczenie, ale to by też mogło znaczyć, czy on może żyć w Ankarze, czy ten krewny jej może żyć w Ankarze. W zasadzie, że jest to jakaś taka możliwość, że potrafiłby, podobałoby mu się tam, stać go byłoby na to. Jakby zupełnie innego znaczenia może wtedy nabrać takie zdanie, więc jeżeli chcemy mieć pewność, że chcemy właśnie taką, zapytać o taką możliwość, że czy to jest możliwe, że on tam żyje, mieszka, to powiemy to właśnie w ten sposób, że użyjemy czasownika odmienionego w danym czasie, w tym przypadku w czasie teraźniejszym yaşıyor, i do tego dodajemy to olmak w formie móc potrafić.
Yani ne var Ferit'ciğim? Konuşmuş olabilirsiniz.
Allah Allah, konuşmadık diyorum, anlatamıyorum galiba sana Çınar.
Sence Betül'ü bu çocuk öldürmüş olabilir mi?
Ferit'ciğim günaydın. Uyanmıştın değil mi?
Aa, hayatım ben bu saatte uyuyor olabilir miyim? Lütfen.
Również chciałabym napomknąć tutaj o czasowniku becermek. Czasownik becermek ma mnóstwo znaczeń, również takich, które można by uznać za wulgarne, znaczy nie można by, po prostu w slangowym takim języku potocznym ma takie znaczenie wulgarne, które odpowiada angielskiemu słówku na F. Nie będę go tutaj przytaczać, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Dlatego trzeba uważać z użyciem tego słowa, ale jest ono często używane w takim znaczeniu właśnie umieć, potrafić. W tej formie umieć, potrafić jednocześnie, czyli jakby podwójne ma, od razu sam czasownik ma znaczenie umieć, potrafić i dodatkowo jest użyty w tej formie umieć, potrafić, więc jakby podwójnie. I jest on używany z rzeczownikiem odczasownikowym, takim zakończonym na ma, me, który już znacie, bo jeżeli pamiętacie lekcję dwudziestą o bierniku i użyciu na przykład z czasownikiem sevmek, to wiecie, o czym mówię. Jeżeli nie wiecie, to zapraszam Was do tego odcinka o bierniku. I właśnie sufiks biernika i czasownik becermek w odpowiedniej formie umieć, potrafić. Dlaczego w bierniku ten rzeczownik odczasownikowy? Ano właśnie dlatego, że czasownik becermek łączy się z biernikiem. I tak. Resim çizmeyi beceremiyorum. Nie umiem rysować. Oczywiście można by powiedzieć resim çizemiyorum. Od razu czasownik çizmek rysować. Można by powiedzieć w formie nie umiem, nie potrafię, ale tutaj jeszcze bardziej podkreślamy to, mamy, że mamy takie dwie lewe ręce, że totalnie tego nie umiemy, nie mamy talentu, nie mamy umiejętności w tym zakresie, dlatego użyjemy wtedy takiego właśnie çizmek, çizme, czyli to rysowanie, rzeczownik od czasownika çizmek J tutaj jest biernikiem, no i beceremiyorum, czyli w formie w zaprzeczonym czasie teraźniejszym, umieć, potrafić zaprzeczone w czasie teraźniejszym. Beceremiyorum. Nie umiem, nie potrafię, nie mam talentu, mam dwie lewe ręce. Albo hiçbir şey yapmayı beceremedin. Nic nie umiałeś zrobić, nic ci się nie udało. Masz totalnie dwie lewe ręce i tutaj z czasownikiem yapmak, yapma, czyli robienie, yapmayı, kogo co, robienia nie potrafiłeś zrobić. Tak by to należało dosłownie przetłumaczyć. Oczywiście hiçbir şey yapamadın też by było, ale tutaj to becermek podkreśla totalny brak umiejętności, totalną porażkę, można powiedzieć.
Yalan söylemeyi beceremiyorsun asistan kız.
I to wszystko w tym odcinku. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek uwagi, pytania, zachęcam Was do komentowania pod filmem. Zachęcam Was również do subskrybowania i włączenia powiadomień, żeby nie przegapić innych lekcji i filmików. Görüşürüz!